Cześć, witajcie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj chciałabym rozpocząć e, taką może nową serię w ogóle, jeżeli się uda, e, moich ulubionych miejsc w sieci. Czyli wszelkiego rodzaju kanały na YouTubie, blogi, e, jakieś seriale, mm, czy to na przykład konta na Instagramie. Ja z racji <laughs> mojej pracy e, w sieci siedzę dużo i też lubię bardzo oglądać różne dobre dokumenty czy seriale, więc wydaje mi się, że regularnie będę miała Wam tu całkiem fajne perełki do pokazania. No i nie przedłużając, zaczynamy może od konta na Instagramie, które zdecydowanie jest moim ulubionym i najchętniej zaglądam, jakby oglądam każde Insta Stories, które się pojawi na, na tym profilu. Jest to konto Mai Mama Jastado. Maja w ogóle jest młodą mamą szóstki dzieci <laughs> i e, chyba najbardziej w jej kontencie, raz, że lubię jej dystans do siebie i dystans do tych dzieci, ale przede wszystkim to, co bije bardzo, to um, bije w ogóle z tego konta, ale też z relacji, które można tam zauważyć, to to, że po prostu ta rodzina jest taką totalną drużyną, że oni wszyscy się po prostu lubią, lubią ze sobą spędzać czas, zarówno rodzice ze sobą, jak i rodzice z dziećmi, dzieci ze sobą nawzajem. Chociaż wiadomo, że tam dzieci kłócą się w każdej rodzinie, <laughs> ale yy, bardzo, bardzo to konto Mai lubię. Lubię też bardzo jej poczucie estetyki, które jest zupełnie inne niż moje, ale jest zupełnie dla mnie fascynujące, bo Maja bardzo y, lubi różne intensywne wzory i kolory i mają naprawdę niesamowicie urządzony dom. Yy, więc zachęcam Was bardzo, jeżeli lubicie sobie czasem właśnie trochę oswoić tematy związane z macierzyństwem i zobaczyć, że to nie jest koniec świata, jeżeli w domu jest szóstka małych dzieci prawie że rok po roku, <laughs> no to, to bardzo na to konto Was zapraszam i myślę, że się nie rozczarujecie. Jeżeli chodzi natomiast o tematy, chociaż może jeszcze jedno macierzyńskie, około macierzyńskie konto Wam polecę. E, kanał na YouTubie Mama Lama. O nim mówiłam już jakiś czas temu w Ulubieńcach i ja w ogóle to konto obserwuję kiedy, od, od czasu, kiedy było tam w ogóle mniej niż dziesięć tysięcy <laughs> obserwujących. E, już wtedy byłam zachwycona treściami, które tam e, dziewczyny przedstawiały, bo przy bardzo takiej przyjemnej dla oka formie i takim naprawdę profesjonalnym podejściu do prowadzenia tego kanału na YouTubie dziewczyny w bardzo lekki sposób o tym macierzyństwie mówią i jest to naprawdę super. E, <laughs> mają świetne filmiki o ich historiach porodowych, które naprawdę są tak czasem śmiesznie opowiedziane, że e, bardzo w ogóle lubię poczucie humoru dziewczyn, ono też mi bardzo, bardzo odpowiada. Więc jeżeli szukacie takiego miejsca w sieci mamowo-rozrywkowego, to myślę, że jeszcze nie znacie jakimś cudem w ogóle tego kanału, no to zajrzyjcie tam koniecznie. Jest też kilka bardzo fajnych y, filmów z gośćmi, y, między innymi z Dulą, która przyjmuje, y, znaczy towarzyszy w domowych porodach. W ogóle ta tematyka okołoporodowa, która <laughs> w ostatnim czasie y, jest mi bardzo bliska, no to y, niektóre filmy właśnie na tym kanale chętnie sobie odświeżyłam. To są często takie filmy właśnie dość długie, w których znajdziecie naprawdę sporo wartościowej wiedzy w bardzo przyjemny sposób podanej, więc polecam. Jeżeli chodzi o tematy około wnętrzarsko-remontowe, no to oczywiście jest kanał Magdy Wnętrza Zewnętrza, o którym mówiłam Wam chyba w ulubieńcach grudnia w zeszłym roku i nadal ten kanał bardzo lubię. Tam znajdziecie home toury, tak, no, home toury um, różnych pięknie urządzonych domów i mieszkań, razem często też z taką um, analizą i podsumowaniem finansowym, co w te, jeżeli akurat siedzicie w temacie remontów, też jest bardzo wartościową e, informacją, ile co kosztowało. E, no, także ten kanał bardzo lubię i tak tylko o nim tutaj napominam, bo już więcej mówiłam właśnie w tamtych ulubieńcach. Ale też na przykład ja jestem po prostu totalną fanką Doroty Szelągowskiej i oglądam po prostu wszystkie możliwe jej odcinki, wszystkie jej programy, które są dostępne na playerze już od paru, paru lat. Specjalnie dla niej tego playera w ogóle mam wykupionego, <laughs> żeby oglądać właśnie te odcinki, bo one chyba są właśnie tylko w tej płatnej wersji dostępne. I bardzo lubię tą kobitkę przede wszystkim ze względu też na jej w ogóle taki charakter, usposobienie i poczucie humoru. Bardzo, bardzo to lubię. No ale przy okazji też wnętrzarsko wielokrotnie można się tam fajnie zainspirować. Ale ostatnią taką w ogóle moją perłą i creme de la creme, kanałem na, który, kanałem na YouTubie, na którym bardzo rzadko pojawiają się filmy, ale gdy już się pojawiają, to są zrobione tak dobrze. To jest kanał Wabi Sab-E. I to jest para, która chyba dostała po swojej rodzinie stary dom na wsi, chyba w Kanadzie, tak mi się wydaje. I oni ten dom własnymi rękoma remontują. Jest to stary dom, w którym jest na przykład bardzo wiele drewnianych elementów, które dzięki temu tam, wiecie, szlifierką można fajnie sobie ym, odnowić, odres- odrestaurować. Oni równolegle w tym domu w ogóle mieszkają podczas tego remontu. Ten remont już teraz się kończy, natomiast na ich kanale znajdziecie naprawdę filmy jakby z renowacji każdego z pomieszczeń, które są zmontowane w tak mistrzowski sposób. To, to jest tak dynamiczne, to się tak świetnie ogląda, jakby ja nigdy nie widziałam kanału wnętrzarskiego, który byłby tak dynamicznie zmontowany. Jakby domyślam się, że za tym montażem stoją po prostu dziesiątki godzin pracy nad tym. I tak też jak obserwuję ich na Instagramie, <laughs> to wiem, że to właśnie tak wygląda i że te filmy pojawiają się rzadko, ale za to ta jakość jest naprawdę niesamowita. Także jeżeli lubicie oglądać remonty, lubicie taki trochę retro styl, no to koniecznie tam zajrzyjcie, bo naprawdę kanał jest wybitny. Uwielbiam, uwielbiam go.
A, i na koniec jeszcze, na koniec temat taki około macierzyński z powrotem, ponieważ <laughs> jest też taka dziewczyna Laura, która ma taki w sumie content dość satyryczny, ale jest młodą mamą, teraz w drugiej ciąży i ma kilka filmów e, takich bardzo prześmiewczych, wyśmiewających rodziców, którzy spodziewają się dziecka albo kiedy to dziecko się pojawia i wszystkie te takie odpały rodzicielskie tam wyśmiewa. No i jest to <laughs> tak trafione w punkt e, i tak prześmiesznie zrobione, że e, kilkukrotnie zdarzyło mi się popłakać e, ze śmiechu oglądając te jej filmiki, więc e, bardzo, <laughs> bardzo, bardzo polecam. No i to jest e, koniec e, moich dzisiejszych e, internetowych ulubieńców, tych takich miejsc w sieci, ale będę wracać raz na jakiś czas właśnie z jakimiś tego typu nowinkami e, właśnie tutaj na YouTubie, żeby zebrać to wszystko w jedno miejsce. E, no i oczywiście zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, e, oczywiście zaglądajcie na mój Instagram, no i widzimy się niebawem w następnym filmie. Na razie, papa.